Hej, siemano, witam was z tej strony Mistrz sześć sześć siedem i Zbyszek, którego atakuje szkielet.
Jezu, szkielet! Kuźwa, tam jest szkielet!
Zbyszek czterdzieści trzy. cztery! Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah.
Mówiłem!
Dobra, ale gramy na normalu, czyli jednak są mobki, bo myślałem, że nie ma mobków. Mamy jedną strzałę przy okazji. Bo ja myślałem, że mobów nie ma w końcu, skoro tak graliśmy, graliśmy w poprzednim odcinku i nawet potwory nas nie biły, to było trochę szalone. Ale nie, bo głód nas... E, mieliśmy głód, więc byliśmy, byliśmy na normalu. Ło, strzała! Ale prawie się wcelował, trafił w nasz posąg creepera! Nie, nie będę tego niszczył. To zaraz zniknie. Powinno. To będzie taka lawa, dobra. Ale w dzisiejszym odcinku zajmiemy się, jak oglądaliście poprzedni, yy, designem. Będziemy upiększali naszą jaskinię.
Skończyłem.
No nie, to nie ma być dwuminutowy odcinek, no co ty?
No to zrobimy na trzy, na jakiś inny temat.
Nie, można... Auć, sorry. Możemy jeszcze tu pod... poprawić dróżkę. Można jeszcze od środka ładniej to zrobić, a nie tylko wejście. No co ty, co ty, co ty?
Czekaj, zrobię ten. Kolejny!
Co kolejny?
Zdychaj, świnio!
Szkielet? Ile strzał dał? Czekaj, zanurkuję taki ninja, patrzcie. I... Nurkujemy i... Ninja, ninja i zginął od mistrza ninży. Ej, no co? O, dobra. Dwie kostki, będziemy mieli bone meale. Ile strzał? <laughs> Dobra. No to zajmiemy się upieksza- upiększaniem domu. Można ściąć. Weź daj nożyczki albo zetnij te liany.
A, jeszcze jedno.
No.
Jeśli chcecie z nami zagrać, to
Nie, yy, nazwy w opisie. Nasze nazwy.
yy, no, po prostu my się tak nazywamy jak tu.
Zresztą jest napisane.
No i jak ktoś chce z nami zagrać, to zapraszać nas do znajomych i może z nami zagrać na serwie.
Wysyłaj zaproszenia. Tak jest. Dosłownie. Dobra, odłożę róże, dirta, kości.
Jak to zabrzmiało?
<laughs>
Boże, róże, na dole fiołki, a my jesteśmy jak trzy aniołki.
Na górze róże. Położyłem na górze róże. Dobra, no to teraz jakoś to ładniej trzeba zrobić takie zejście fajne, a nie byle co no.
Okej. Ten odcinek to... E, no, to e, będzie trwał gdzieś z pół godziny. E, nie złoście się, jeśli ktoś e, by chciał to obejrzeć na live, no bo na live jakbym, jakbym jeszcze umiał, to by to z godzinę potrwał live, ale skoro ja nie umiem kręcić live'ów żadnych, to niestety, ale przepraszam was, niestety nie będzie żadnego live'a, póki się nie nauczę, ale nie, będzie kiedyś, na pewno będzie, tylko jak się nauczę, no, bo na razie nie umiem jeszcze kre- tych programów się nie znam, a poza tym by grał na Xie, to wiesz.
Nigdy.
Jest różnica na Xboxie, a na kompie, bo na kompie to z chęcią bym robił live, ale skoro gramy na Xboxie, bo mi się komputer strasznie, okropnie laguje. Więc skoro mamy już... Jak to super wygląda, te liany tak koło oczu tego creepera.
Ej, zobacz na to.
Czekaj. Okej, no. Kurde, jakbyśmy w jakimś drzewie zamieszkali.
Ale zobacz, patrz, tu się wychodzi.
What the fuck? What the fuck is this? Man! Dobra, łopata się przyda, to będzie tutaj gdzieś nasza farma, albo nie, w środku, w środku jaskini. To musi być jakoś równo. To. Tak, tak. Tu będą piecyki, a tu po prostu zabiorę kobla, żeby miejsca nie zajmował. Stone'a, Boże, co ja gadam? Och, dobra. What the fuck is this? Jeszcze jeden. Jeszcze jeden stone, no to tutaj mam takie.
Jakby co, odcinek, ten odcinek jest kręcony w tym samym dniu. Co tam, co tamten pierwszy.
Tak, bo mnie nie będzie.
Mistrz.
Wy dzisiaj to obejrzycie, ale mnie tak naprawdę nie be... Tego dnia, co wy to obejrzycie, to mnie nie będzie, więc będę kręcił...
Mistrz.
Kto dołączył? Weź, sorry.
mister Rocket, wydupcz go.
Rocket.
A, to poczekajcie chwilę, zrobię chwilowe cięcie, taka mała wpadka. Dobra, jesteśmy po chwilowej wpadce, jest z nami yy, ten, jak to się nazywa? Mm, nie, nieoczekiwany gość, tak, jakoś tak to się mówi, nieoczekiwany gość, mister Rocket.
mister Rocket.
Dobra, będziemy grali no we trójkę już, skoro mamy takiego gościa, no to zagramy we trójkę. O, dobra, czekaj.
Gówno.
Jakie gówno!
Ja sobie wziąłem drewno i zrobiłem sobie mieczyk i...
Dobra.
Te sadzonki nie działają.
Haha, i dobrze ci. <laughs> Takie...
Antygówniane sadzonki. Działa!
Było ich nie kupować na bazarze. <laughs> Sadzonki z...
Kupiłem Made in China.
<laughs>
To zawsze nie działa.
Stone'a potrzebujemy dużo, bo ja chcę schodki zrobić takie ładne.
Fajne.
Dla Misty Rocketa jeszcze powiemy wszyscy, że e, my teraz zajmujemy się odcinkiem, który nazywa się Design. Będziemy upiększali naszą jaskinię, więc trzeba wszystko robić jakoś ładnie.
Przed odcinkiem jeszcze skończyłem upiększać jaskinię jakby co, a więc...
Nie skończyłeś, nie kłam, bo już pięć, w pięć minut odcinek by się nie kończył.
Tyłem.
Ja chcę półgodzinny zrobić, więc...
No to dobra, no to zrobimy jakiś inny temat.
Nie temat, bo i kurde, no ty zrobiłeś z zewnątrz, a wewnątrz to gówno jest po prostu. Więc o czym ty w ogóle gadasz?
Taki to...
Przecież to nawet...
Ja mogę, ja mogę nagrywać?
Jak chcesz, nie wiem. Tylko że wiesz, zaczę... zacząłeś już trochę w połowie, ale dobra, jak chcesz, to możesz. No i y, link w opisie będzie do kanału Misty Rocketa. Tak.
Nie, do mojego, nie do mojego brata kanału.
No też, ale ty chyba nie ma, ty masz jeszcze chyba swój kanał, czy nie masz?
Czy ja nagrywam na... Nagrywam i zobaczymy na przykład.
Bo ty chyba też nagrywasz na swoim kanale, czy nie nagrywasz? Tylko grasz na kanale z brata.
Na swoim, ja nie mam kanału.
Co?
Mojego brata.
Dobra, okej. No to nawet ładnie na razie wygląda. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, no ale to nie koniec, żeby nikt nie mówił, że to gunwo jakieś jest, bo to jeszcze nie koniec. O. Dobra, te liście.
Mistrz.
Co jest? O. Dobra, no to...
Tak,
Wiem, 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 wiem.
Mistrz.
No.
Mistrz pokaże,
A ty masz...
pokażesz im widzom zamek, co?
Czy masz swój, ka- masz swój kanał, czy nie? Czy masz brata? Nie niszcz tego!
A na brata gra. Na brata wstawiam kanał.
Okej, no to będzie link do kanału Sida. <laughs> Dollarcaster, znacie go, no więc spoko. Link będzie do kanału, tam gra też mister Rocket, ale też jego brat tam nagrywa, więc... No. <laughs> Dobra, to ja chyba zrobię te schodki, bo chciałem schody zrobić takie kamienne. Oby, oby było to, co ja chcę zrobić. A, bo muszę taki blok zrobić, czekaj, to jest... Nie, to nie to, ja chcę... O tak, właśnie tu. Dobra, dwanaście. Dobra, osiem. Czy to zadziała? Bam. Bam! Zadziałało, dobra. Myślałem, że to już taka zacofana wersja tej, tego Minecrafta na Xboxa, że nawet nie da się tych... O! Czekaj, u góry. Kilof mi się zniszczy za... Teraz! Nie. O, widzicie, jeszcze się zniszczył. Tylko nie za, nie za daleko. Dotąd. O, dotąd już dalej nie kop. Tylko jeszcze tego dirta zabierzemy. O, dobra. Już resztę zostawmy.
Dobra. Przepalimy jeszcze stone'a. Okej. Schodki. Powiedzcie, co sądzicie o tych, tego typu budowlach. Co sądzicie? No bo wasze zdanie się przyda. O, tyle będzie potrzebne tylko. Nie! Po co to niszczysz? To tak miało być. O, dobra.
Co on zrobił?
Nic.
Mój posąg Sfinksa? Zadupię go.
Nie, e.
Nie, nie, zostawić!
To było gitowo. Patrz, jak fajnie. No to fajnie wygląda.
Mój Sfinks!
Sfinks. Czekaj, wezmę te schodki. Myślałem, że to fajnie wygląda. No ale tu będzie jeszcze lawa, ale nie mamy lawy na razie, więc to jeszcze będzie... Będzie później taki też odcinek związany z designem, no bo trzeba coś tam zrobić. Takie do, poprawki będą jeszcze typu oczy z lawy będą. Nie niszcz! Oko creepera!
No Boże, nie, mister Rocket, won stąd!
Ej, nie bić się!
Odwal się!
Nie bić się! Ej, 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 ej!
Co?
Mówiłem coś!
Ja jestem teraz na hita!
O Jezu, no i przez was jeszcze...
Mam tu ten, no dobra.
Nie wolno się bić na tym kanale. Zrozumiano?
Dajcie. Ej, Zbyszek mnie te znowu bije.
Oddaj mu itemy i zostaw go w spokoju, Zbyszek.
On mnie zabije.
Ej! Ej! Już! Widzowie się na, na was patrzą. Oj! Kurde, myślałem, że cię uderzyłem, a to był mój kilof. Zniszczył się. Jak to jeszcze...
No nie, on mnie bije!
Ej! Jezu, już tego. Węgla nie mam. Wiem, co zrobię. Kamienny... E, po co to?
Odkładajcie cobblestone'a do piecyków, to będzie się stone robił. Ech, mam prawie trzeci level, ale prawie.
Ej, ja mam stack kobla.
E, weź mi rzuć trzy, bo muszę kamienny kilof sobie zrobić.
Nawet nie wiem skąd.
To chcę kamienny kilo.
Albo dobra, już sobie zrobię, czekaj. O, to dobra.
Ja mam czterdzieści sześć.
To wstawcie je do piecyków. My potrzebujemy dużo stone'a do tej jaskini.
Ej, no weź, ty nie, nawet nie wiesz, jaki ja robię design.
Czekaj, ja lubię.
A, drewna nie mam jeszcze, dobra. O, nawet sporo itów już się robi. Okej. O, dobra. Dobra. Mamy kamienny kilof. Oj, co ja robię? <laughs> Jaki ze mnie lol. O tak. O właśnie. Takie zejście przez paszczę creepera. Ej, patrzcie na mnie! O Jezu, wychodzę! Dochodzę! Wychodzę z tej paszczy, o Jezu! <laughs> Creeper mnie więził. Dobra. Dalej. Teraz tu, tu może być nasz magazyn przy tym zejściu właśnie, o tutaj.
No, no.
A tam dalej jeszcze coś się zrobi. Enchant. Pokój netherowy, bo tam nether będzie dalej też. Właśnie, o. Wiecie co, widzowie, to jednak chyba będzie nasz taki stały dom. Bo sądzę, że dużo już na nim pracujemy, design. I nie opłaca się te...
Ej, ale please, y, uważajcie na mnie.
Dobra.
Jestem na hita ze wszystkiego.
Nawet z łapki? O!
No.
Dobra, dobra, nie.
Żelazo!
What the fuck? Przyda się, dobra, zbieraj, ale jest dla nas, okej?
E, chamstwo, dwa.
Nie gadaj, naprawdę?
No, tylko dwa.
O lol.
Tego dirta wykop i zamień, o właśnie.
O, wiem, wiem, właśnie wiem. Jeszcze tutaj. I tu tak zamuruję, o, dobra.
Osiem.
Ja cię, dobra. Ale ładny nawet ten pokój, wiesz? Taki już przestrze-, taka wielka przestrzeń, jak to była jaskinia taka.
Tu gdzieś. Teraz jakoś trzeba to tak ładnie zrobić.
Uważaj, czekaj, bo pod tobą kopię.
Czekaj.
O. I jeszcze tu dać liany, to by to tak fajnie
Ej,
Czy, czekaj.
wyglądało.
chłopaki, a ja mogę sobie zrobić własny pokój?
No, może być w sumie.
Nie, ale sam.
No tak, no mówię.
Tam na, na końcu jest... Czyli tam wykopałem pokój, dobra?
Spokojnie, my wszyscy sobie podzielimy się na jakieś pokoje, każdy będzie miał własny, gdzie tam będzie trzymał swoje ity, tam jakieś własne rzeczy. Ale jeszcze...
Ja już mam pokój.
Okej, okej.
To ja chciałem zrobić.
Tak chciałeś zrobić, czy nie, tak?
A, to chciałem zrobić, dobra.
Dobra. Ile już trwa odcinek? Już z piętnaście minut. Mam jeszcze... Mamy jeszcze, czekaj, bo ja chciałem tak... Taki dłuższy, ale patrzę też na czas, żeby nie przekroczyć takiego, wiecie, limitu jakiegoś, żeby za długi odcinek nie był, bo też się ludziom znudzi oglądanie takiego byle co. Nie no, świruję, robimy to dla nich, ale nie żeby ich przemęczyć oglądaniem trzydziestu odcinków, czy trzydziestominutowego odcinka. No to dobra, to mamy tak. Tutaj dziesięć minut minęło, pięć. To jest jakieś piętnaście minut. To mamy jeszcze z piętnaście minutek, tak mniej więcej, do nagrywania, więc...
Po co to niszczysz?
Co niszczę? Bo zasłaniało, czekaj. Teraz jakoś... Uwaga, bo mogę w ciebie trafić. A, dobra, bo ty to chciałeś zasłonić, sorry. Nie wiedziałem. To ty zasłoń tutaj tego dirta tak stone'em?
Czekaj, bo tu trzeba więcej światła.
O tak. Okej. O, dobra. Mam takie jedno. O, dobra. O to ci chodziło? I przydałby nam się... Aha, dobra. Jeszcze przydałaby nam się pochodnia jakaś. I nie mamy węgla. Oh, no. Jesus. Serio? Ja nie mogę. Już nie mamy węgla. Idę popatrzeć w naszych jaskiniach. W tej jaskini znaczy. Czy nie ma węgla gdzieś? Czy już cały naprawdę wykopaliśmy? What? Endermana słyszałem?
Ej, chodź, Zbyszek, zobacz mój pokój.
O, cześć. No na razie niezły. Nie ma tu węgla żadnego. Masz jakiś węgiel?
Ja, ja robię węgiel, mam, mam, mam jeden węgiel.
Czyj to pokój?
Eee, Misty Roka. Misty Rock.
Niskiego. To chce, to chce to.
Daj węgiel, to ja sobie przerobię.
Węgla.
No daj jeden, to ja go zrobię, bo mamy nawet chyba sporo drewna. Słyszę zombie? Słyszę zombie.
Ja też.
To okrzyk do walki. Wiecie co? Ja jestem mega głodny. Muszę iść coś zjeść.
A ja mam pół serduszka i zero głodu.
Mówiłem, że się głód zatrzymuje przy pół serduszku. Jak to zombie?
Ale nie, ta, y, tak mister Rocket mnie pobił.
Aha, ale no widzisz, masz zero głodu już.
Tak, bo y, na czym to jest?
Na normalu.
Na normalu to by mi się do połowy zatrzymało.
Szukam jakichś zwierząt. O kurde. Z małej wysokości zeskoczyłeś.
Nie mogę, spadłem z jednego klocka.
<laughs> To trochę śmieszne. Z jednego klocka spaść. Oh my god.
Ale przynajmniej mam wszystko pełne.
No tak, no.
Ej, i ty mi się nie chcą zbierać.
Może masz lagi? What? A, już sprinta nie mogę. Kurde no. Tam widzę owce, ale owca mi na nic nie jest przydatna.
Owca, gdzie?
Ja.
Gdzie jest nasz dom?
Ja nie mogę.
Ej, biom zimowy! Tutaj jest.
To weź coś znajdź, bo ja nie wiem, czego ty tam chcesz.
Jakie góry fajne.
A co ty gadasz?
Na nich można by... Na nich można byłoby zamieszkać.
Kurde, teraz to mówisz, jak już...
Krowa!
Weź zabijaj zwierzęta, proszę cię.
Jest, dobra, mam jedną krowę.
Dobra, zabijaj je, ja też chodzę na polowanie, zabić jakąś. No bo nie mam co jeść już, tak seryjnie mówię, bo nie mam co.
Owca! Okej, dwie wełny.
A bo masz no, nożyczki. O, jakaś...
Piesek! Nie mam kości.
Haha. Nie rób tak, bo ja cię uderzę raz przypadkowo i on mnie będzie do końca życia bił.
Wiem.
To jest głupie. Świnka!
No to bez psów. Świnia.
Zabiję świnię. What is this? No! Znalazłem cave'a. Będziemy mogli tu przyjść kiedyś.
Głód mnie bije. Myślałem, że coś mnie uderzyło, ale głód. Przy pół, przy pół serduszku się zatrzyma głód.
E, to jest do połowy ci dojdzie.
Już mam ponad, po, za połową, a... Auć! Obym nie zginął, bo... Kurde.
Jaka góra fajna.
Auć!
Ej, na niej byśmy mogli zamieszkać.
Serio, teraz to mówisz?
Ale wszystkie biomy są dookoła niej. Jest blisko naszej dżungli.
Dobra.
Też. Jest normalny las koło niej, dżungla i zimowy biom.
Widzę cię, stój! Bo to chyba moja... Bo to chyba ta sama góra, na którą ja wchodzę. Tak.
Gdzie jesteś?
Obok ciebie.
A, spoko, okej.
Biom zimowy. Tam jest takie góry dalej. Dżunglowy. Jaki mega... Jakie mega drzewo! Ty je widzisz? Tak.
Widzę je! Ja idziemy tam mieszkać?
Może, ale weź, wyobraź sobie ścinanie tego drzewa całego z drewna.
No.
Z pięć staków chyba drewna by było zwykłego.
To ty, pięć za mało.
Ja nie mogę, dobra, czekaj, chodź, ja idę do domu coś zjeść. Mam dwa pork...
A ja będę szukał jedzenia.
Chłopaki, tu jedno serduszko.
Ja mam...
Jednie.
Ja mam dwa pork chopy, mam pół serduszka i cały... Głód! Nie ruszaj moich itemów! Wiem, gdzie umarłem. Chyba. To było po drodze do ciebie.
Serduszka chyba.
O Jezu.
Tu jest nasz dom. A tam jest...
Węgiel znalazłem.
To dobrze, bierz je. Bierz węgiel. O, gdzieś tu umarłem mniej więcej. Jezu, kurde, masakra.
Wszyscy zdychają.
Wszyscy! Każdy po pół serduszka i zdycha z, jak raz spadnie, no ale gdzie...
Nie, ja mam wszystkie.
Dobra, kurde, no itemy! Moje! Moje itemy.
Miałeś dobre?
A ja, ja widzę.
Bardzo, miałem przynajmniej tam jedzenie.
Weźmy do was. Gdzie był domek?
What the fuck? Mens. Jesus. Straciłem te itemy.
Macie mapy? To
Nie mam nic.
przyjdźcie.
Dobra. To wiesz co?
Przyjdźcie po mnie.
Dobra, poczekaj. Jeden z drugim.
Albo nie, wiem, wiem gdzie jest dom.
Wiecie co? Chyba zakończymy dzisiejszy odcinek. Totalnym niefartem. Zgony każdego z nas. O, chyba wiem jak szedłem. Ja szedłem jakoś tak, tak.
Ale jeszcze y, zróbmy sobie łóżka.
Nie uda się jeszcze na do... Tu są moje itemy.
Ja się ja mam bawełnę.
Dan, dan, dan. Patrzcie widzowie, jaką mam pamięć dobrą. Yes! Totalny fart. Teraz to już wiem, jak nazwać chyba odcinek. Nie, odcinek nazywa się design, ale trochę z tego designu nici wyszły, bo głodu yy, ma, mieliśmy.
Trzcina cukrowa!
Dobra, to wiecie co? Jeszcze dwie minuty.
Żelazo!
Dobra, to bierz te wszystkie rzeczy. Ty chyba jesteś w tym cave'ie, o którym ja mówiłem, ale dobra.
Nie, jestem dalej.
No to dobrze, bo ja taki cave znam. What? Zombie? Ole ma farta ten zombiak.
Żelazo.
What? Niezniszczalne zombie. Dobra.
Zombies, man.
Ale naprawdę ten zombie nie chciał się zabić. Zobaczycie na odcinku.
A, to są, tu masz lagi.
O, krowa sama siebie bije. Spoko.
Boże.
Dobra, mam krowie mięso. To jestem niedaleko domu już tutaj, skoro krowy i... O, tak. I jeszcze... What? To jest zejście do naszego domu, dobra. Takie ewakuacyjne. Okej, wchodzę do domu, ale...
Węgla.
Okej.
A, a dacie coś do...
I wracam do domu, krowa.
No i pół serduszka.
Masz coś do jedzenia, Zbyszek? Dobra, taki stolik.
Tak trochę.
Trzeba będzie tu pos...
Kto chce
Mnie głód bije.
What? Kto to zrobił takie... Takie brzydkie? To Zbyszek.
I... Boże, ja nic tam nie robiłem.
A, dobra. To jest źle zrobione, bo jest...
Ja nawet w domu nie ma. Krowa, nie śmiej się.
Okej. I tak, okej.
Tam sześć steków.
Dobra. Ja, ja mam cztery, dwa pork chopy i dwa te, więc tak jakby równo jest.
A ja mam węgiel.
Zbiorę to. No to wstawiaj.
Ja mam dwadzieścia węgla.
Dobra. Mięso się przetapia. Prze... Piecze, Jezu!
A ja mogę jeden kawałek.
Przetapia, jak ja to powiedziałem, przetapia się mięso. Ej, idę przetopić mięso, poczekajcie.
Jedno mięso?
Weź je. Te drugie będzie dla mnie i jeszcze krowie mamy. Dobra, jeszcze niech to się upiecze. Och, dawno nie jadłem steka. Ho, ho, ho. Dobra, co ty?
Pająk mnie goni.
No to dobrze. Dasz sobie radę.
Nie, zabić. Dam sobie radę. Mam stak żelaza.
Dobra, tak, jasne, cheater chyba jesteś. Jak masz tak żelazo, to jesteś cheater.
Dobra, żartuję. Nie mam.
No to dobrze.
Nie mam w ogóle żelaza.
Co mnie bijesz?
Błagam, nie bijcie się.
Dobra, wiecie co? Yy, Zbyszek, gdzie jesteś? O, chodźcie wszyscy we trójkę. Na pożegnanie się ustawimy.
Czekaj, czekaj, ja muszę mięso, mięso. Gdzie jest mięso? Tu, tu się przypala mięso, dobra.
Chodźcie się ustawimy. No ustaw się, w, tak jak ja w tą stronę, gdzie ja patrzę, to ty też patrz. O, właśnie tak. Czekaj, ja będę po środku. Czekaj, stój w miejscu. A Zbyszek tylko musi się odwrócić. O, stój, stój, stój. Chodź, Zbyszek. O, w tą stronę się patrz. Właśnie tak, mister Rocket, dobrze. Trochę do przodu wyjdź. Dobra, ustaw się. Weź miecz, Zbyszek. I niech wszyscy przyłożą i... Dobra, do zobaczenia, drodzy widzowie. W następnym odcinku e, chyba jeszcze będzie wstawiony odcinek z serwera e, Survival Games, ale nie jestem pewien, czy będzie.
To jest cygarówka para.
No ale do zobaczenia. Cześć!